Szanowni Państwo, dzisiaj przedstawiamy bardzo atrakcyjną pracę Gwidona Miklaszewskiego zatytułowaną Wiosna w Zoo z około tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Jakże charakterystyczną dla jego ciepłego poczucia humoru. Miklaszewski był przede wszystkim polskim rysownikiem humorystą, a ponadto autorem ilustracji książkowych, filmów animowanych i reklam. Pochodzący z rodziny przedstawiciela handlowego firmy Cinzano, studiował ekonomię i prawo na Uniwersytecie Poznańskim, który ukończył w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Jednak miast pójść w rodzinną branżę sprzedaży alkoholu, już w czasie studiów w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zadebiutował jako karykaturzysta w piśmie Ilustracja Polska. Podczas drugiej wojny ukrywał się w Krakowie i Nowym Targu. Powstały wtedy książki dla jego własnych dzieci, napisane i wydane już w trakcie wojny, jak Skrzaty dla Andrzejka hulajnogę robiły i Bajeczki o książeczce oraz późniejsza Skrzaci dom. Wiele lat nie były wznawiane, ale na szczęście ostatnio pojawiły się ich nowe edycje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku zamieszkał w Katowicach, gdzie rysował dla Dziennika Zachodniego. Współpracował z prasą codzienną i tygodniową, zarówno przedwojenną, jak i powojenną. Między innymi z takimi tytułami jak Wróble na dachu, Kocynder, Szpilki Polska czy Świat, a przede wszystkim właśnie DziennikZachodni, dla którego wykonał kilkadziesiąt tysięcy rysunków. Oraz ExpressWieczorny, gdzie od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku publikował serię rysunków o życiu przeciętnej warszawianki pod tytułem NaszaSyrenka. Było to aż osiem tysięcy rysunków. Przyjaźnił się z Magdaleną Samozwaniec, której zilustrował między innymi takie książki jak Czy pani mieszka sama, Na ustach grzechu, Tylko dla dziewcząt czy Tylko dla mężczyzn. Opracował plastycznie filmy animowane Piotruś i Zwierciadło oraz Taka ryba. A praca, którą prezentujemy, naprawdę unikatowa. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów dzieła sztuki i antyki, grafika artystyczna oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.